We should have either the victory of the free democratic world in Europe, or we should frozen the conflict and any moment be ready for the next aggression of the crazy maniac Putin to any place on the continent: Poland, Lithuania, Latvia, Estonia, Ukraine, or anything like that. Second, I want to use this opportunity to thank you for the enormous support and for the Polish leadership for assistance Ukraine to protect Europe. First of all, to Polish people who accept millions of Ukrainian refugees, saving their lives. Saving their lives. I can confirm it after Bucha, after Irpin, after Gostomel, after Vorzel, after Liman, after Mariupol, after Trostianets, after Rubizhne, because real figures of the civilian victims is disastrous. And please, thank you for saving the lives of Ukrainians. Thank you for assisting us with our armed forces. This is the new type of the war, and without Polish assistance, that would be enormously more difficult. We cannot surprise the world like we do with the Armed Forces of Ukraine, which was created by me with the strong assistance of our Polish partners. And point number three, we now should demonstrate the acceleration for supply to Ukraine ammunition, combat armed vehicle, radio electronic warfare system, jet fighter, because without that, nothing possible. And let us to help Europe. This is the key factor. So it's my real great pleasure to have a panel together with President Aleksander Kwaśniewski, very, very long term, my friend, because we have a very difficult negotiation in the year 2004 during the Orange Revolution with a very tremendous role of the President Kwaśniewski. And all the time we have his wise advice for the reform in Ukraine. And I think we have some success in this field. So thank you, Mr. Aleksander, and thank you.
Panie prezydencie, Prezydent Poroszenka mówi, nie możemy doprowadzić do tego, żeby ta wojna została zamrożona. Zgadza się pan z tą opinią?
Tak, ale po pierwsze dziękuję, Petro, za te słowa. Rzeczywiście nasza znajomość jest bardzo długa i spotykaliśmy się w różnych rolach. Ja jako prezydent, on jeszcze nie prezydent, później on prezydent, ja były prezydent, on minister, szef banku, szef Rady Bezpieczeństwa. Mamy długą, wielokrotnie spotykaliśmy się też w Davos, jak pamiętasz. Long story and rich story. Ja chcę podziękować za te słowa wobec Polski, bo rzeczywiście Polska udzieliła i udziela ogromnego wsparcia Ukrainie, ale też nie mogę nie zacząć od mojego szacunku dla ukraińskiego heroizmu, dla bohaterstwa. Powiem zupełnie szczerze, kiedy kilka dni przed tą agresją rosyjską byliśmy na konferencji w Monachium i rozmawialiśmy między sobą, bardzo wielu liderów ze świata i ta wojna przecież, Amerykanie cały czas nas ostrzegali, że ona nastąpi. Niewielu było takich, mówię zupełnie szczerze, można było ich policzyć na rękach, na palcach jednej ręki, którzy wierzyli, że Ukraina ten rodzaj agresji jest w stanie przetrwać. Ona nie tylko przetrwała, dzisiaj mówimy już o 400 tam którymś dniu wojny, ale pokazała niezwykły heroizm, wielką determinację żołnierzy, talent dowódców i także, co jest ważne, to państwo istnieje, to państwo działa, w warunkach wojennych działa. Ja sam byłem od początku wojny kilka razy w Kijowie, no ale ja to pół biedy, ale jeżeli prezydent Stanów Zjednoczonych może pojechać do Kijowa, wrócić z Kijowa, no to to znaczy, że to państwo działa, że no, systemy działają i to jest naprawdę imponujące. Teraz oczywiście, i tu muszę podkreślić, o czym Petro mówi, niezwykle ważne jest to, aby te wszystkie obietnice, które świat składał i składa w tej chwili dotyczące amunicji, dostaw broni, nowoczesnej broni, także samolotów, systemów antyrakietowych i tak dalej, żeby to się stało. Dlatego, że Ukraina przygotowuje tą od dawna zapowiadaną kontrofensywę i powiem wam, że to jest niezwykle ważne, aby ta kontrofensywa przyniosła sukces, przyniosła efekt. Dlatego, że to nie tylko będzie wzmacniać morale samych Ukraińców, ale to będzie także sygnał dla świata, że ten wspólny wysiłek ma sens, że trzeba go kontynuować, że my musimy pójść z tym dalej. I trzeci efekt tej kontrofensywy to jest no jednak może jakaś minimalna choćby refleksja w Moskwie.
To znaczy, jeżeli Ukraina będzie posuwała się naprzód, będzie odwojowywała te tereny, które dzisiaj są okupowane przez Rosję, być może ktoś z otoczenia Putina no, powie wprost, no Wołodia chwatit. No to już ja wiem, że ty w to nie wierzysz i że to jest taki scenariusz może najmniej prawdopodobny, ale to też jest bardzo istotne w tym elemencie kontrofensywy. Więc postulat pierwszy, obietnice trzeba przekształcić szybko w te dostawy amunicji przede wszystkim, żeby wojska ukraińskie bojowe, już bardzo doświadczone, dobrze zorganizowane, miały czym walczyć. Gdy chodzi o płaszczyznę taką, nazwijmy, dyplomatyczną, powiem szczerze, jestem w dużym kłopocie, bo takich elementów, które skłaniałyby do stwierdzenia, że być może coś się zacznie, jest bardzo niewiele. No, o Moskwie już powiedziałem. Bo oczywiście takim pierwszym game changerem, który mógłby zmienić sytuację i mógłby doprowadzić do tego, że zaczynamy poważnie rozmawiać o planie pokojowym, to jest zmiana na Kremlu. No ale ani tego nie widać, ani nie słychać. Drugim czynnikiem to jest, oczywiście to są też zasoby. Rosja ma problem z zasobami tymi bardziej w sensie właśnie no, sprzętu i tak dalej, ale Rosja ma mniejszy kłopot z zasobami ludzkimi. Ukraina jest w sytuacji, gdzie musi bardzo oszczędnie korzystać ze swoich zasobów ludzkich, bo jest po prostu krajem z mniejszą populacją, a jednocześnie trzeba pamiętać, z tego zresztą wynikają te sukcesy ukraińskie, żołnierze ukraińscy są dzisiaj naprawdę, to jest świetna młodzież, to jest dobrze wykształcona młodzież i tutaj trzeba minimalizować te straty, ponieważ ci ludzie są potrzebni nie tylko na wojnę, ale są potrzebni również na czas pokoju, to jest bardzo ważne. I trzeci czynnik, i tu Petro jako wytrawny polityk też się pewno ze mną zgodzi, który może zmienić niekoniecznie na lepsze sytuację, to są wybory amerykańskie. My mamy w przyszłym roku wybory amerykańskie. Jutro prawdopodobnie Biden ogłosi kandydowanie i on musi w te wybory wejść z jakimś sukcesem, z jakimś planem. Sukces to oczywiście sukces Ukrainy, no ale ten plan to mogą być nieco wymuszone negocjacje, żeby z czym przyjść na wybory, tym bardziej, że wśród republikanów, szczególnie kandydat, który może się wkrótce pojawić, gubernator Florydy DeSantis, on coraz częściej mówi, że ta pomoc dla Ukrainy nie może być bezwarunkowa, że ją trzeba jakoś tam ograniczyć, warunkować i tak dalej. Więc to są te czynniki, które mogą sytuację zmienić stosunkowo, mogłyby, lepiej powiedzieć, zmienić w najbliższym czasie. Natomiast patrząc na to realistycznie, trzeba powiedzieć tak, Ukrainie trzeba pomagać, bo słusznie Petro mówi, to jest wojna świata demokratycznego z światem autorytarnym i ta klęska miałaby, gdybyśmy przegrali, gdyby Ukraina przegrała, miałaby kolosalne konsekwencje dla nas wszystkich. Po drugie, musimy pomagać Ukrainie, bo to mówię też z całą mocą tutaj, Ukraina walczy nie tylko w imieniu naszych wartości, tych demokratycznych, europejskich, w imię wolności. To też trzeba powiedzieć mocno, Ukraina walczy też w jakimś sensie zamiast nas. Instead us. Oni podejmują wysiłek, który jeżeli nie podjęliby oni, prawdopodobnie za jakiś czas musieliby podjąć w krajach bałtyckich, być może także w Polsce. Więc to pokazuje, w jakim zasadniczym momencie historii znaleźliśmy się, jak bardzo trzeba dzisiaj na tym etapie pomóc Ukrainie, żeby mogła skutecznie tą walkę przeciwko agresorowi prowadzić. Jak bardzo powinniśmy również być ostrożni i gdy chodzi o wszystkie te plany zakończenia tej wojny na skróty, co czasami słyszymy z różnych stolic. I ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć, możemy spekulować, czy ta wojna będzie przebiegała tak czy inaczej, negocjacje będą wyglądały tak czy inaczej. Najważniejsze jest to, żeby zasadniczą rolę w budowaniu planu zarówno negocjacji, jak i ewentualnego pokoju w Ukrainie miała Ukraina. Czy to musi być wola Ukrainy, gotowość Ukrainy, determinacja Ukrainy, a my powinniśmy z nią jak najbliżej współpracować, wspierać i pomagać. Ja się zawsze boję, ponieważ historia naszego regionu świata jest pełna takich przykładów, że te pomysły pokojowe są narzucane z góry i zazwyczaj one oznaczają nie tyle pokój dla świata zachodniego, co spokój, a dla nas oznaczają bardzo poważne ofiary, które musimy przez lata ponosić. Na tym polegała Jałta i Poczdam i mieliśmy takich przykładów całkiem dużo. Także sława Ukrainie!
Jak już pan prezydent wspomniał o tym spokoju, to ja właśnie zapytam, czy zakończenie wojny, czy to w przypadku wygranej Ukrainy, w co wszyscy szczerze wierzymy, czy w przypadku jakichkolwiek porozumień zagwarantują Ukrainie spokój na kolejne lata, czy choćby te zmiany na Kremlu, czy to będzie jakiś gwarant spokoju dla Ukrainy?
We have a very short answer on that. What is the finish of the war for Ukraine? Somebody said that this is the Ukrainian blue and yellow flag on the Kremlin. I wish. But unfortunately, no. Somebody said that this is the return to Ukraine, Ukrainian-speaking Kuban. I don't wish. But the finish of the war is a key two factor. First, this is sustainable security situation by Ukrainian membership. You were right, Alexander, in NATO. And point number two, Deputinization of the continent. Deputinization of Poland, deputinization of Germany, deputinization of France, deputinization of Europe, at the end of the day, deputinization of Russia. These two factors is the formula of our victory. How we can reach it? Russia is already unstable. Today I speak and I said, and I will very shortly repeat, formula of victory with the 5 steps. Weapons, we speak about that. Sanction, to cut the Putin ability to finance the war. Justice with the International Criminal Court in Hague order, which can destabilize the whole Putin circle. Financial support, including support with the accepting Ukrainian export, and full membership in NATO. What is how we can strategically reach this strategic development? Why I'm confident? Why I'm an optimist? First of all, I'm an optimist since year 2014, because this is impossible to be the president of the country in a state of war and not to be the optimist, because you lose the war. First position is a strategic unity. And Ukrainian nation now, Mr. President is an expert on Ukraine, no, as united as never before. We have a very high level of trust, first of all, to Ukrainian armed forces. 90% trust Ukrainian armed forces. Very high level of trust to the church. Very high level of trust to Ukrainian volunteers. And very high level of trust for each other. And this is another, I welcome here the Kira Rudik, the leader of the party Golos. And this is an example. We have a very high level of trust to each other. And this is important. And point number two, it is no any more illusion in Europe or in the world about Putin regime. Alexander said that maybe we can reach something with the Putin. Please don't trust Putin. And please don't be afraid of Putin. Putin is a military criminal, and with that situation, we need only one strategy: deputinize the world.
And point number three, this is the world of democracies has managed to consolidate the face in Russian aggression, to increase Ukrainian resilience and to increase the global solidarity with Ukraine against the aggressor. And this is the formula. And I know that we go in the right direction. And they said that, okay, situation is changed after American election. No. I'm confident because we have a bipartisan support on American Congress and because we have 85% of American people. And I believe in American democracy. And I believe that no matter who would be, I'm very much appreciate the leading role, global leadership of the President Biden.